Siema, w kolejnym odcinku mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy postępowego rolnika i jak obiecywałem wam w poprzednim odcinku, doszły dotacje, a mianowicie doszło 250 tysięcy, ponieważ pisaliście, że ta kwota jest najbardziej odpowiednia i ta kwota jest najbardziej realna, żebym ją oczywiście dostał, co na moim koncie zaowocowało w 264 tysiące, bo oczywiście mieliśmy coś jeszcze wcześniej. Potrzebny będzie nam zakup łąki, potrzebny będzie nam budowa binów, ale to zobaczycie w kolejnym odcinku. Dzisiaj kupimy rzeczy troszeczkę inne, bardziej podstawowe. I jeżeli nam braknie hajsu na to wszystko, bo biny to jest rzecz podstawowa, łąka tak samo, no ale inne maszyny tak czy siak też. Oczywiście napiszcie hashtag dotacja, a wam przypnę serduszko mordo. Wbijajcie na Instagram, bo dodałem nową fotkę i na Instagramie, jak mnie obserwujecie, już niedługo będziecie mogli zadać pytanie i wystąpić na odcinku. Także jak najbardziej moim zdaniem spoko sprawa. Dzisiaj coś innego, przepalimy sobie troszeczkę crossa, no i oczywiście subskrybujcie, bo mimo wszystko lecimy po 50 tysięcy widzów, a brakuje tak naprawdę bardzo niewiele. I dzisiaj jest też wtorek, jak oglądacie ten film, także o 19 bądź 19:15 wbijajcie na streamka, bo to tako od buta, tam będziemy grali i będziemy szykowali nowe, nowe fajne serie do mnie na kanał. Dobra, lecimy sobie crossem. Dlaczego crossem? Ano dlatego, że o Boże, jak przez tą linkę się źle przejeżdża. Patrzcie, jak to w ogóle tak inaczej całkiem, no nie? Takie dziwne wrażenie jest, jak się tak jedzie. O Boże, dziwotą to jest. <laughs> Ale się tu jedzie. Pisaliście też na live'ach, pisaliście mi, żebym się przejechał crossem, ale na live'ach jakoś za bardzo okazji do tego nie było. Dlatego lecimy. Wow, czego tu skręt jest inny niż w traktorze, dobra. Tu trzeba jechać, naprawdę skręcać przy małej prędkości. To będzie chyba najbardziej odpowiednie. Ile my tutaj w ogóle jedziemy? No powiem wam, że dosyć ładnie się tutaj rozpędzamy. Do stówki, jakby zaraz tu gdzieś wyskoczymy pewnie. Co? Wow! Co się stało? Wiedziałem, że coś tu się... O Boże. Jakby już byśmy nie żyli przy takiej prędkości na takiej drodze, najprawdopodobniej w drzewo jeszcze. Ja picie kręcę. Dobra, lecimy sobie dalej. No to ogólnie na Otomoto było ustawione, albo nieważne gdzie, nie będziemy robić reklamy serwisom, które nam nie płacą za to. <laughs> Wjeżdżamy, chociaż tak każdy raczej ten serwis gdzieś tam powinien znać. Tam u tego gościa zakupujemy ciągnik. Dużo osób pisało, też kazałem wam pisać w komentarzach, jaki ciągnik byście chcieli, żeby był na tej serii. Dużo osób pisało o jakichś Ursusach, o czym no na pewno tutaj Ursusa nie będzie ze względu na to, że te ciągniki są troszeczkę za małe. Były propozycje dosyć fajne też i na duże ciągniki, ale też i za dużego nie chciałem. Mówiłem, że w granicach 100 koni ciągnik będzie wtedy odpowiedni dla mnie. Dobra, zajechaliśmy sobie do naszego sprzedawcy. I teraz tak, co ja kupiłem?
Aha, jest Massey Ferguson 3090, 115 koni mechanicznych. Ale to nie wszystko, bo jeszcze jest jedna ważna sprawa odnośnie tych małych ciągników, które polecaliście. Zastanawiałem się nad tym Fendtem, który też ma 115 koni w najgorszej konfiguracji, który też fajnie wygląda tak naprawdę. Ten ciągnik będziemy sprzedawać, 75-konna bestia. Tutaj różnicy w koniach jest 30 więcej, także to jest naprawdę pokaźna liczba. Nad tym się zastanawiałem, 90 koni, też to jest ciągnik, który może się nam przydać na gospodarstwie, pisaliście o tym. Tylko tyle, że on jak ma 80 koni, tak naprawdę tutaj no 96 koni to wtedy spoko, tylko że mi się ten przód nie podobał. Kompletnie mi się ten przód nie podobał, bo on jest taki niski, te koła tylnie też są takie brzydkie, dlatego ja doszedłem do wniosku, że nie ma sensu czegoś takiego kupować. Jeżeli chodzi o Zetorka, Zetorek jak najbardziej spoko sprawa w najwyższej wersji konfiguracyjnej, czyli 103 konnej. Też może kiedyś się pojawił u nas na gospodarstwie, jak będziemy coś tam kombinowali. Oraz ta renówka, która też tak naprawdę no podobała mi się. I gdzieś tam do ostatniej chwili zastanawiałem się, czy jej nie kupić. 95-konny ciągnik, który też u nas na gospodarstwie może się pojawić. Tak samo taka 912, która gdzieś 82 konie ma, ale można tutaj oczywiście chyba zwiększyć na 98 koni. Też to by był spoko ciągnik i taki ciągnik, jeżeli chcecie bardzo Ursusa, napiszcie hashtag Ursus, a wam też przypnę serduszko i jak będzie dużo takich hashtagów, zakupimy no gdzieś może w przyszłości, bo to mnie też bardzo ciekawi ten ciągnik, tylko że jemu nie da się po prostu zrobić więcej mocy, a 85 koni, mimo że ciągnik naprawdę pięknie wygląda, to raczej tak czy siak bez sensu. Także jakieś tam pierwsze plany wam pokazałem. Tutaj mam dogadaną kolejną maszynkę, a mianowicie rozsiewacz do nawozów. I wiem, że dużo osób może teraz napisać, że to jest Heros rozsiewacz do wapna, ale tak czy siak, że to jest farming, no to tutaj większego znaczenia to nie ma. Bierzemy sobie drzwi, otwieramy. Tylko czekajcie, bo tu jest magia teraz. O, dobra, jedne sobie drzwi otworzymy. Na razie jedne. Jak w środku wygląda? Środek, względem tego, jak wygląda tak z zewnątrz, może środek mi się jakoś mega nie jestem jakimś, wiesz, że przepięknie, przecudownie. Na pewno tak ten przód, no bo ten panel tak bez różnicy, ale ten przód mógłby tak lepiej wyglądać, żeby ten rozstaw osiek troszeczkę był jeszcze szerszy. Tak z no, podglądu po prostu o tako jak patrzymy, no nie? No i tak jak najbardziej więcej zastrzeżeń nie mam do właśnie tego kurczę ciągnika. No wszystko się rusza, naprawdę ciągnik mogę wam polecić. Mogliśmy, czekajcie, bo ja teraz crossa nie wezmę. <laughs> Przyjechałem crossem, a wrócę czym? Czekajcie, jakoś to wykombinujemy, żeby tego crossa też tutaj wsadzić. Jakby to był rower, w ogóle rowerem mogliśmy pojechać. Ja go zgaszę, po pierwsze, i weźmiemy go, tako załadujemy. Kiedyś to jak się tak robiło, jak się na pole jechało na przykład rowerem, a później się wracało gdzieś tam z kimś traktorem, to się na przyczepę ładowało rower.
W naszym <laughs> przypadku będzie to cross, <laughs> latający cross. Bo nie wiem, coś on ma chyba kolizję zbagowane, jeżeli nie da się go tak położyć. Wsiądźmy do środeczka. No i elegancko, no i tak sobie można jechać. No i jak mówiłem, 115 koni, moc stosunkowo większa niż nasz poprzednik, który nadal jest na gospodarstwie, ale będziemy go wystawiać dzisiaj na sprzedaż. Bo z tamtego ciągnika plus jeszcze z czegoś, co jest dosyć wartościowe, będę chciał zarobić na łąkę oraz biny. Biny nie jest to wydatek nie wiadomo jaki, ale tak czy siak tych pieniędzy będziemy musieli troszeczkę potrzebować. Łąka, chyba będzie to bardzo mały wydatek, bo łąka nie będzie aż tak droga dla nas. Tego jestem na 100% już pewny, przekonany. No i będziemy musieli kupić jakieś maszyny do tego ciągnika. Przynajmniej większy pług plus jakiś kultywator. Siewniki, no to spoko. No siewniki to mamy akurat do kukurydzy i w ogóle do zwykłego ziarna też jest ok, tutaj to nie ma co narzekać. Ale jak najbardziej jeszcze jakieś przyczepkę jedną albo tą odnowić chociaż, żeby jakoś to wyglądało. No to jest mus, to jest po prostu mus i być może nawet plandeki będziemy zakładać w razie jakiegoś tam wożenia czegoś w przyszłości, żeby ta plandeka jednak mimo wszystko była. W razie deszczu wiadomo, o co chodzi. Każdy gdzieś tam raczej jakąś styczność z gospodarstwem ma, także wie, o czym mówię. Tutaj pierwszeństwa nie mamy, ale tak czy tak sobie jedziemy na spokojnie, bo nic nie jechało i skręcamy w prawitkę. Dobra, o i cyk, i zajechane. Krosa sobie <laughs> wyładujemy właśnie stąd. Jeżeli chodzi o rozsiewacz do nawozów. Dzisiaj w planach miałem jeszcze zrobić nawozy na tym kawałeczku tutaj o za gospodarstwem. Na rzepaki może nawozy jeszcze dzisiaj polecimy, jeżeli nam starczy czasu. Raczej 60 nie będę męczył z tym wszystkim, bo to raczej mały ma sens. Oj, pardon, sik. O tak o weźmiemy, o. Bo trzeba mieć naprawdę parę w łapach, żeby podnieść takiego krosa, bo taki cross waży mega dużo. Znaczy no mega, no może nie aż mega, ale na pewno dużo. Tutaj mamy pełny rozsiewacz nawozu. Ja bym z tego wyładował i przeładował oczywiście tam, dlatego nie będziemy tutaj odpinać tego wszystkiego. Ale pokażę Wam kolejny nowy nabytek. Do naszego nowego nabytku tak naprawdę mamy teraz już bardzo blisko. Jest to nabytek nie kupowany od kogoś, tylko jest to nabytek kupowany ze sklepu. Nie jest to kombajn jakiś tam mega najnowszy, ale mimo wszystko jest to ładny kombajn klasa, którego też Wam mogę z miłą chęcią polecić, jeżeli w ogóle jest taki zwrot jak z miłą chęcią polecić, ale wiecie o co chodzi. Claas 108 SL Dominator Maxi, szerokość robocza 5,1, to znaczy szerokość headera. Kto tam nie rozumie, o co chodzi, pa. No i normalnie o takosę odpalasz, bierzesz header do góry, no i sobie jedziesz przed siebie, no nie? Takie bajery. Też wszystko ruchome, też naprawdę fajnie wygląda. Mi najbardziej to się tak no, podoba wyglądowo, no nie? Nie, że jakoś on ma, wiesz, 5,1 metra, czy coś, czy jakiś tam zbiornik, nie patrzyłem na to. Wiadomo, że w prawdziwym życiu bardziej się na to patrzy, ale ja chcę tutaj mieć ładnie wyglądające gospodarstwo i dlatego taki kombajn jak najbardziej się nada i też nie jest to jakieś nie wiadomo jak wielkie bydle, które na przykład by no nie pasowało mimo wszystko moim zdaniem jeszcze na to gospodarstwo. Może kiedyś coś na pewno wielkiego sobie kupimy, ale to na razie mamy chyba tam koło 30 odcinka na tej serii, także nie ma co przesadzać. I teraz tak, 5,1 metra, jak to wygląda, jeżeli chodzi o naszą bramę? Czy na styk tutaj wjedziemy? No tak, na styk tak naprawdę tutaj wjeżdżamy. I mimo wszystko ja na razie nie chcę się tam pchać. Dlaczego? Ano dlatego, że mamy tam drugi kombajn, który dzisiaj też będziemy sprzedawać. Dzisiaj, znaczy sprzedawać, no może albo sprzedamy, albo nie sprzedamy. Możecie pisać ceny za kombajn, ceny za Ursusa i ceny w sumie za drugiego Ursusa, bo dzisiaj też się pożegnamy z 30, a do 60 będę najprawdopodobniej chciał dorabiać tura, dlatego tutaj łyżkę na pewno sobie zostawimy. Łyżka niech sobie będzie tutaj w garażyku. I jak widzicie, nie ma tutaj kartofli. Pewnie spytacie, Heros, ale gdzie są kartofle? Ano kartofle są sprzedane, kompletnie wszystkie, bo tutaj nie miałem sensu tego trzymać, jeżeli z tego tak czy siak nie można, no nic, tak, no to jest po prostu na sprzedaż. Można było świniom dać, ale ja świń tutaj nie mam, dlatego wiadomo, że nie było mi to jak najbardziej potrzebne. Wystawiamy sobie tą trzydziechę tutaj. Pa, o tako. Może nie, bo tutaj krzaki jakieś bardzo. Trzydziecha niech sobie stoi, coś takiego. Dobra, tu sobie damy do dołu. Tutaj powinna być plakietka sprzedam, no nie? Takie piękne coś, sprzedam. Dobra, coś takiego. Bierzemy sobie naszą 385. Czyli z automatu, jeżeli ktoś umie liczyć, zostaje nam dwa ciągniki na gospodarstwie aktualnie. Czy się tym jakoś bardzo przejmuję? Powiem wam szczerze, że nie. 60 i ten ciągnik jak najbardziej wystarczą, a z tych wszystkich maszynek ja sobie troszeczkę zarobię. No i tak jak mówię, no nie mamy w ogóle silosów żadnych, dlatego tutaj rzeczy potrzebne są i to bardzo. 385, może kupimy tą 912, żeby jakiś tutaj jeszcze Ursusik taki właśnie... Nie wiem, czy to już 912 to już jest ta ciężka seria, czy nadal jednak ta lekka? Jest lekka seria i ciężka, nie wiem jak to się nazywa, ale ciężka na pewno była. Na drugi tutaj sobie postawimy, o. Cyk. No i tutaj ludzie jakby dojechać, to może ktoś coś kupi. Dobra, my sobie wjeżdżamy teraz tutaj na nasze gospodarstwo. No i w sumie z nowych nabytków to, co miałem wam pokazać, to wam praktycznie pokazałem. Sprawa inaczej wygląda z tym kombajnem, bo ten kombajn będziemy musieli też wystawić, ale jak wiecie, no przy drodze raczej dla takiego kombajnu no miejsca szczerze mówiąc nie ma, dlatego sobie to darujemy. Ten header oczywiście też pójdzie, ten rozsiewacz też pójdzie na sprzedaż, opryskiwacz też pasowałoby wymienić, chociaż tym opryskiwaczem może jeszcze będziemy działać. No i pługi, jakiś kultywator, no i te przyczepy, naprawdę wydatków jeszcze jest co niemiara, no ale wiadomo, że też i wszystkiego w jednym odcinku nie zrobimy. Odpalmy sobie naszą trzydziechę.
30, co ja gadam, 60. Później będzie w komentarzach, że ciągników nie odróżniam. <laughs> A jak się tak już nagrywa drugi odcinek z rzędu, to jakoś się za bardzo już o tym nawet nie myśli, wiecie? Jak ktoś nagrywa filmy, to może wie, o co chodzi. Ale ten kombajn pięknie wygląda tutaj. Ja pierdzielę, jeszcze to słoneczko go tak ładnie oświetla. O Boże, jakie cudowne. To sobie ogólnie wysypiemy, tak jak mówiłem wam wcześniej. No tutaj niekoniecznie wygląda to jako rozsiewacz do nawozu, ale tak go będziemy stosować, bo nie widziałem żadnych fajnych takich, które by mogły nam zastąpić to, ale też żeby znowu nie były jakieś nie wiadomo jak wielkie, no nie? Ctrl I. Za dużo nam to nie dało, bo też i bardzo z tego nam nie wyleciało. Ja sobie na razie 60 postawię gdzieś tutaj. No i ten lejek też trzeba będzie wystawić, trzeba będzie zdjęcia porobić, żeby może ktoś kupił. Lejek jak najbardziej widzicie zadbany, w sumie zadbany, no odmalowany po prostu. Wygląda, jakby po prostu, nie wiem, z tydzień temu z salonu wyjechał. Tak naprawdę. To sobie weźmiemy tak i tutaj będzie nam potrzebne tak czy siak jeszcze troszeczkę nawozu. Wow, czemu mi to tak skacze? No takie rzeczy się działy w tym farmingu i to już niejednokrotnie. Dobra, ja wam mogę powiedzieć od razu, że tego nawozu będzie za mało. Będziemy musieli chyba, żeby wszystkie pola zrobić nawozem, to chyba będziemy musieli go dosyć dużo dokupić. Ale na ten kawałeczek powinno To ile tutaj jest w tym? To praktycznie puste były. Na to wychodzi. No, sprawdźmy to. 2400 tylko z takich tych? Jak ja muszę jechać do sklepu i uzupełnić to. No ale to mi to, o Boże, jak mi na ten kawałek i tak starczy, no ale to co, na co to czekać? To ja pojadę sobie uzupełnię i chyba dopiero zaczniemy nagrywać w sumie, jak już jestem na polu, no bo to teraz to tak w sumie nie wiem, czy jest sens aż tak bardzo jechać. Dobra, to ja już zrobię cięcie i dopiero wtedy wam to pokażę. Dobra, powiem wam tak, mamy tylko i wyłącznie 5600 tutaj naładowania. Dlaczego tylko tyle? Ano dlatego, że nie chciałem jakoś za bardzo tutaj ładować, nie wiadomo ile pieniędzy wydawać, na pewno pojedziemy w kolejnym odcinku zakupić więcej tego nawozu i nie wiem w farmingu, jak jest łapana szerokość. Czy 6,5 metra to przypadkiem nie musimy jakoś bliżej zajechać, czy może jednak zajechać dalej? Tutaj też w miejscach co niektórych nie ma całkowicie jeszcze tego urośniętego, ale to jest problem taki, że nierówno też i było to siane. Aha, dobra, czekajcie. No co teraz problemy, się teraz zaczną problemy, mordopa. W ogóle jak to się ustawić, żeby to nam na 3 razy wyszło, aby. I teraz też jest jedno ważne pytanie, z jaką prędkością to ubywa. No ubywa to z prędkością dosyć małą, ale też i od razu zauważam, że A, dotąd robi, dobra, myślałem, że tylko i wyłącznie dotąd, bo miałem mówić, że albo jestem głupi, albo się nie znam na wartościach. Bo 6,5 metra tak troszeczkę, no więcej by ten powinno robić, no nie? To jednak nie wiem, czy to jest taka świetna inwestycja, jak to tylko 6,5 metra robi. Myślałem, że 6,5 metra to będzie git. Dobra, świetnie, dobra, jeszcze musimy bliżej jechać. Nie wiem, czy sobie nie przerobić szerokości roboczych, przynajmniej, nie wiem, na 8 metra, bo tutaj naprawdę będzie tragedia, jak ja będę miał jeździć o tak w tą i z powrotem cały czas po tych polach, serio. Serio wam teraz mówię. Szerokość roboczą chyba sobie zwiększymy, chociaż o te 1,5 metra, bo tutaj no będzie ciężko to wszystko tak ogarniać. Te pola, no wiadomo, to już są szerokie co niektóre. Są coraz większe kawałki mamy też i tutaj na gospodarstwie. No, to pole zrobić taką szerokością, no to jest dosyć dużo czasu. A myślałem, że 6,5 to jest wystarczająco i to naprawdę pola będzie się szybko robiło. No jednak się zawiodłem. Jednak się zawiodłem na ustawieniu tych znaczników. No, ale to jest też i wiecie, to jest kwestia tylko i wyłącznie gdzieś tam ich przesunięcia w jedną i w drugą stronę, także elegancko tu nie będziemy za bardzo wjeżdżać na buraki chłopowi. No i pojedziemy sobie chyba dookoła, będę sobie lotał. Chociaż, no dobra, w sumie dookoła sobie pojeździmy. No i tak dzisiaj ten odcinek to wiecie, tylko i wyłącznie uda się nam, znaczy no to pole, no to pole fajnie, bo jakby nam się udało zrobić, ale ja obstawiam, że nawet tego kawałka nam się nie uda ogarnąć. No, co jest też związane właśnie przez szerokość roboczą, no bo to z prędkością dosyć ładną sobie jeździmy. Na prędkość akurat bym nie narzekał. No tu trzeba będzie jeden zjazd zrobić, znaczy zjazd, przejazd, albo nawet i dwa przejazdy o tako. No widzicie, tak wygląda szerokość robocza tej maszynki. Teraz można wam to łatwo można to zauważyć, no nie? Teraz pasowałoby, jakbym się walił, coś takiego spróbował w ogóle ogarnąć. Tylko jak to zrobić, pa? Coś bardziej pod tą stronę sobie cofniemy. Jakbym tak robił w prawdziwym życiu, to takie ja, ile ja bym tutaj w ogóle powygniatał tego pola, no nie? Pola w sumie, no nie pola, bo pole to tam się nie powygniata, ale roślinek ile bym powygniatał, jakbym coś takiego ogarniał. No jedziemy chyba krzywo nawet teraz. Przynajmniej tak mi się wydaje, no tam oko do tego jakoś za bardzo nie mam, ale powinno być chyba git, jeżeli chodzi o ten przejazd, chociaż... Zaraz, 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 zaraz to sprawdzimy. Pojedziemy sobie teraz tamtędy. <laughs> Tak trochę średnio tak dookoła jeżdżę, ale... I teraz tak, teraz trzeba tu jakoś wjechać. No na 8, no może nawet i na 9, jakby tak dodać 2,5 metra szerokości roboczej, żeby więcej miał. Tak 9 metrów to będzie tak chyba optymalnie, wiecie, na takie kawałeczki. Chociaż na tych długich to i za szybko będzie się robiło.
I to jest taki dylemat. Nagrywasz te filmy i nie wiesz, jak sobie na przykład ogarnąć taką czy jakąś inną maszynkę, żeby na przykład nie nagrywać filmu pół dnia. No bo tutaj w sumie dwa przejazdy i tak już... No tak szczerze mówiąc, dwa przejazdy jestem mimo wszystko zadowolony z tej szerokości i nie wiem, czy może tylko na 8 dać sobie, żeby było leciutko większe, a nie jakoś, wiesz, bardzo boostować to wszystko. No nawet do tej strony jak podjedziemy, to będzie git. No, coś takiego musimy jechać. A tak to pole na 8 metrów jakbyśmy mieli ogarnięte te znaczniki w no, tym programie, gdzie się tam edytuje mody, to byśmy to robili no troszeczkę szybciej, to znacząco szybciej nawet. Dobrze jest niedziela, akurat jest już 5 minut po północy, jutro dzisiaj w sumie do szkoły. Akurat sobie dwa filmy nagrałem, bo wcześniej rozwojowe, co już wczoraj oglądaliście. Dzisiaj postępowy. Także w poniedziałek będę miał wolne i we wtorek nie ma live'a. A to ja wam mówiłem na początku, że jest live, a ja dzisiaj przecież na ten. Jak oglądacie, to dzisiaj jednak nie ma live'a. Bo ja dzisiaj jadę na mecz Legii. Także live'a dzisiaj nie ma, mordy. Oszukałem was. Ale kompletnie zapomniałem, że ten... Kompletnie zapomniałem o tym meczu. <laughs> Niestety. Sorki, sorki. No i tu jeszcze jeden przejeździk nam zostanie. A ile w ogóle tego poszło? Z 60 no tak 10% na oko, plus minus. No w sumie ja tu za dużo, ja tu cięć praktycznie wcale nie robiłem, powiem wam. Dlatego na spokojnie mogę powiedzieć, że w dzisiejszym odcinku Mordo Krzychu to by było na tyle. A my się widzimy w kolejnych produkcjach u mnie na kanale. Zostaw łapę w górę, wbijaj na Instagrama i na razie.